Cześć, z tej strony trapl, a w dzisiejszym materiale znów porozmawiamy sobie o kolejnych sukcesach Polaków na arenie międzynarodowej, co ku mojej uciesze staje się powoli naszą taką już rutyną w sumie, co nie? No bo dzisiaj dokładniej opowiem wam wszystko o tym, jak to kilku Polaków znalazło się na oficjalnym soundtracku do najnowszej części ogromnie popularnej gry Need for Speed. Przy okazji też dlatego porozmawiamy sobie o temacie gamingu w środowisku rapowym, by na koniec opowiedzieć wam o polskim producencie, który odnosi właśnie ogromne sukcesy poza granicami Polski, ponieważ dokładniej jego melodie notują ponad setki milionów wyświetleń w zaledwie kilka dni na rynku zagranicznym. No ale zanim do tego przejdziemy, dzisiaj wszemi wobec chciałbym wam wreszcie ogłosić, że kolejny drop Trap Shopu oficjalnie pojawił się na naszym sklepie wraz z publikacją tego odcinka, ponieważ po świetnym przyjęciu przez was naszych ostatnich hoodie, które rozeszły się w mgnieniu oka, czy też po wielu waszych późniejszych ciepłych opiniach, postanowiliśmy wyciągnąć rękę do wszystkich osób, które nie zdołały się załapać na bluzy i dodatkowo teraz wypuścić również t-shirty. Racja, trochę to trwało, ale no musieliśmy zmienić drukarnię, więc co za tym idzie, musieliśmy wykonać wiele prób i testów, by pod żadnym pozorem nie stracić na jakości, która absolutnie w naszym sklepie stawiana jest na pierwszym miejscu, tak żeby wasze zakupy na Trapshopie służyły wam na długie lata, a nie tylko do czterech prań, wiecie jak jest. Zresztą podobnie za priorytet, zwłaszcza od ostatnich dropów wzięliśmy sobie stylowy design, no bo właśnie najnowsze koszulki niezmiennie produkowane są od początku aż do końca tylko w Polsce i prezentują się naprawdę kapitalnie, jak widzicie, posiadają najmodniejszy krój, oversize, dostępne są w dwóch kolorystykach materiału, w aż trzech wariantach graficznych, no i po prostu jest to kapitalna opcja dla każdego fana rapu, chociażby na prezent pod choinkę, bo przecież Mikołaj tuż tuż za rogiem. Co warto jeszcze by dodać, nie jest to już ani pre-order, ani drop limitowany, dlatego momentalnie po zakupie gotowy t-shirt będzie do was już posłany, więc mordy, jak coś to nie czekajcie, tylko zamawiajcie. Dobra, tak więc zaczynamy sobie już nasz dzisiejszy odcinek od tematu, który zwłaszcza ucieszy na pewno wszystkich fanatyków gier oglądających ten kanał, ponieważ już za niedługo wychodzi kolejna część serii Need for Speed, 25 chyba z tego co liczę, ale jak coś to mnie poprawcie, bo ostatnia 24, czyli Need for Speed Heat wyszła w 2019, a teraz po 3 latach, jeszcze przed końcem 2022 wyjdzie Need for Speed Unbound, czyli gra, o której z każdym kolejnym tygodniem wiemy coraz więcej, bo na pewno będzie się ona wyróżniać względem poprzedników komiksowym stylem graficznym, który będzie można też włączyć oczywiście, będzie się różnić dopracowaniem detali jazdy i fizyki, czy to właśnie bardzo ciekawym soundtrackiem, który w tego typu grach, jak właśnie Need for Speed, jest niezwykle ważny, bo przecież cały gameplay sprowadza się do jazdy samochodem, w którego środku gra sobie właśnie radyjko z hypującymi wyścig utworami. I to w sumie aż 68 utworami. Przynajmniej już na ten moment o tylu nam wiadomo, że na 100% się pojawią w tej grze, jednak finalnie będzie ich nieco więcej, bo już 2 Grudnia, czyli w dzień premiery nowego Need for Speeda. Oficjalnie również wyjdzie nowa nutka A$AP Rockiego, promująca właśnie tego nowego Need for Speeda, bo właśnie A$AP jest również główną twarzą tej części gry i dlatego również będziemy mogli spotkać jego wirtualną wersję podczas rozgrywki na ulicach Lakeshore. A co za tym wszystkim idzie, A$AP miał również bardzo duży wpływ na wybór kawałków do soundtracku tej części i dlatego finalnie na pewno znajdziemy na nim przynajmniej 6 tracków prosto od tego rapera, w tym na przykład słynne Babuszka Boy, Shaba z A$AP Fergiem, które jeszcze w liceum namiętnie słuchałem, ale kiedy to było? Czy The God Hour z A$AP Entem, które to właśnie polecam wam najmocniej. No ale w głównej mierze za oprawą muzyczną tej części Need for Speeda odpowiadał francuski producent Brodinski, który na co dzień zarówno produkuje muzykę elektroniczną, jak i hip-hopową, no i trzeba przyznać, że bardzo ciekawe wybory tutaj padły z jego ręki, ponieważ jak się okazało, Brodinski postanowił zaangażować w to wszystko naprawdę wielu artystów z totalnie najróżniejszych zakątków świata. No bo nie dość, że znajdziemy tutaj raperów z amerykańskiego mainstreamu, jak Playboi Carti, Lil Yachty przy produkcji Diplo, I Don't Know, Denzel Curry, Rico Nasty, Flo Milli, Lil Easy, Smokey Margiela, Maxo Kream czy nawet Tyler The Creator, więc no jest moc. Ale oprócz samej Ameryczki, oprócz również wielu tracków z muzyki elektronicznej, tak jak wspominałem, reszta sprowadza się do naprawdę ogromnego przekroju artystów z najróżniejszych części świata. Posłuchajcie tylko, z jakich zakątków muzycy występujący w tej grze pochodzą. Tak więc mamy dobrze nam znanego Tomiego Casha z Estonii, mamy Skillbanga z Jamajki, gorącego ostatnio artystę w Stanach, podpisanego przez Nicki Minaj, a oprócz tego raperów z Demokratycznej Republiki Konga, z Ugandy, dwóch raperów z Korei Południowej, dwóch z Japonii, znajdzie się również jedna nutka chorwacka, znów dwie indyjskie, dwie bądź trzy arabskie, mamy również przedstawicieli Brazylii, Puerto Rico, oczywiście dla mocnej sceny francuskiej też kilka slotów się znalazło, mamy znów wielu przedstawicieli ze sceny UK, na czele z Muramasą, producentem, nie mogło zabraknąć oczywiście również i graczy ze sceny niemieckiej, jak chociażby Bonez MC. Miejsce dla siebie znalazł również Sfera Ebbasta z Włoch. W końcu dochodzimy do aż trzech przedstawicieli ukraińskiej sceny, no i uwaga, bo tak samo co ciekawe, aż dwa traki prosto z Polski się tam znajdują. I po kolei, pierwszy z nich jest to numer Olivera Olsona pod tytułem Tłoki, który tematycznie idealnie w klimaty Need for Speeda się wpasowuje, za którego produkcją stoi nikt inny jak Gibbs, który przecież tak samo ostatnio jako raper jest ogromnie nahypowanym twórcą na naszej scenie i myślę, że również prawidłowo. Na drugi wyróżniony w ten sposób polski track należy do Okiego. Dokładniej chodzi tutaj o Siri na ficie z Gedzem, który tak na marginesie parę dni temu zapowiedział swój powrót po kilkuletniej przerwie od muzyki. No i myślę, że raczej każdy z nas chociaż kojarzy, jak brzmi ta nuta, czyli po prostu brzmi kapitalnie i co więcej również idealnie wpasowuje się w klimaty Need for Speeda i dlatego właśnie w niej upatrywałbym największej szansy na sukces dla ogółu całej polskiej sceny. Bo wiecie, jak to jest, wielu ludziom z zagranicy bardzo możliwe, że ten kawałek może przypaść do gustu. A co za tym idzie, następnie wgłębią się oni bardziej w muzykę, jaką tworzymy tutaj w Polsce, bo tak właśnie działa algorytm YouTube'a, co nie?
No ale skoro jesteśmy już tak stricte przy temacie gier komputerowych, to wreszcie mam okazję, na którą czekałem od jakiegoś czasu, by sprzedać wam kolejne ciekawe rapowe info związane właśnie stricte z gierkami, dokładniej tym razem GTA RP, ponieważ nie wiem, czy wiedzieliście, ale paru największych raperów ze Stanów posiada swoje własne ekskluzywne serwery w tej grze. No i tak ogólnie, najlepszym tego przykładem jest obecnie Tee Grizzley, czyli raper z Detroit, o którym już parę razy rozmawialiśmy sobie na tym kanale, na przykład a propos odejścia jego cioci oraz świetnej piosenki z tego względu, jednak właśnie w ostatnich latach Tee Grizzley w dużo większym stopniu poświęca się gamingowi aniżeli muzyce i właśnie jego takowy dedykowany serwer Grizzly World RP stoi już od dłuższego czasu, z którego też raper niezmiennie prowadzi transmisję na żywo na Twitchu, w sumie to jakoś od kwarantanny, i dlatego do tej pory uzbierał on już 906,4 tysiąca obserwujących na tej platformie poprzez swoje regularne live'y, na których to m.in. przewodniczy swojemu gangowi o dosyć oryginalnej nazwie Gang Grizzleya i tym samym prowadzi wojny z przeciwnymi wrogimi ugrupowaniami, wykonując w międzyczasie szereg pomniejszych występków. Oczywiście wszystko cały czas dzieje się w GTA, no i jak się okazuje, dzięki takiej inicjatywie i aktywności z jego świata co miesiąc korzystają setki tysięcy osób, z czego aż 90 tysięcy to użytkownicy, którzy dokonują zakupów na jego serwerze. No i jak Tee Grizzley opowiada, miesięcznie średnio wyciąga z tego serwera około 200 tysięcy dolarów, czyli jakiś milion polskich złotówek. Cóż, no robi wrażenie. I dlatego właśnie na bardzo podobny pomysł padł ostatnio również nikt inny jak Lil Durk, czyli ogromnie popularna gwiazda w ostatnich latach w Stanach, która co prawda od jakiegoś czasu ma chwilową przerwę od muzyki, jednak również już parę miesięcy temu Lil Durk założył takowy serwer w GTA RP o nazwie Trenches, swój własny ekskluzywny serwer, na którym prowadzona była swojego rodzaju symulacja życia na ulicach rodzinnego dla Durka Chicago oraz już zwłaszcza słynnej na cały świat dzielnicy Oblak. No ale właśnie, jak się okazało, Rockstar Games, czyli twórcy tejże gry, przed paroma dniami postanowili zawiesić serwer Lil Durka, ponieważ, jak się okazuje, ów projekt w przeciwieństwie do serwera Tee Grizzley był nastawiony w o wiele większym stopniu na kasę, bo po prostu wszystko, co można było na nim zrobić, kosztowało ogromne sumy pieniędzy, co samo w sobie nie jest niczym złym, ale oczywiście bardzo mocno cierpiał na tym PR zarówno Lil Durka, jak i samego serwera oraz dodatkowo na serwerze pojawiały się problemy, na przykład z nadużywaniem znaków towarowych, również z hazardem, a raczej z boksami do losowania, które już wszyscy wiemy, jak działają w internecie, oraz ponadto był na nim problem z promowaniem kryptowalut bądź NFT, przez co finalnie jego serwer właśnie tymczasowo został zawieszony, aż do radykalnych zmian, które zapowiedzieli już jego kreatorzy. No ale ogólnie bardzo ciekawa kwestia i myślę, że mocno przyszłościowa, biorąc pod uwagę coraz szybszy rozwój technologii. I tak się też zastanawiam, ciekawe, jaki raper z Polski jako pierwszy postanowi taki serwer założyć. No chyba że my robimy nasz trapowy serwer, którym można by grać na przykład jakimiś raperami. No cóż, na nic się nie zamyka mordy, jakbyście bardzo chcieli, to dawajcie znać w komentarzach, a ja wam teraz już w międzyczasie zacznę opowiadać o kolejnym Polaku z naprawdę ogromnymi, międzynarodowymi sukcesami. I tym razem będzie to znów producent.
Którego melodie w ostatnich dniach osiągają liczby w setkach milionów odtworzeń. No skala jest naprawdę ogromna i mowa tutaj o panu o ksywce Stuletni Mędrzec, który to właśnie zajmuje się na co dzień produkcją bitów, dlatego chociażby współpracował już w takim formacie z takimi polskimi twórcami jak Bonson, Opał, Kacper HTA czy Kartki, więc na jakieś portfolio już na pewno ma. Jednak ogólnie póki co raczej jego traki nie odnosiły jakichś niewyobrażalnych sukcesów, no ale właśnie jak się okazuje, Stuletni Mędrzec prowadzi również swój label sprzedający paczki z samplami o nazwie Good Like Loops. Sample, czyli jakby to dla osób totalnie zielonych wytłumaczyć, według Wikipedii jest tu zapisana fraza muzyczna lub odgłos wykorzystywany w samplingu. No a tłumacząc to na język potoczny, są to te główne melodie zapętlone na bitach w rapie, które często też są zapożyczane właśnie z innych oryginalnych starych numerów, przez co dużo starszych osób nazywa je później remixami. No i właśnie taką paczkę z samplami od stuletniego mędrca, jak się okazuje, niedawno kupił pewien producent, uwaga, co ciekawe, pochodzący z Indii, Anabolic Beats, który następnie zrobił z niego pełnoprawny beat, na którym następnie nawinął indyjski raper o ksywie Shubh. No i właśnie ten singiel okazał się być tam absolutnym hitem, bo na samym YouTubie na dzień dzisiejszy ma już łącznie ponad 300 milionów viewsów, na Spotify natomiast też już bił ponad setkę. Tak więc co tu dużo gadać, kolejne fajne osiągnięcie Polaka na międzynarodowym rapowym rynku muzycznym. Tak więc co tu dużo gadać, kolejne fajne osiągnięcie Polaka i oby tylko było takich więcej, chociażby nawet w stosunkowo małym wymiarze, jak w przypadku stuletniego mędrca. Chociaż w sumie z tego co mi wiadomo, sample w bicie jest raczej najważniejszy, co nie? Cóż, no ale ja sam na pewno takie wszystkie przypadki będę wam tutaj relacjonować. A żeby tego nie przegapić, zasubskrybuj ten kanał, mordo. Po jeszcze więcej rapowego kontentu wpadaj również na sklep kanału trapshop.pl, na którym oficjalnie ruszyła sprzedaż najnowszych t-shirtów, które jak już wiecie są absolutnie topowe pod względem designu, jak i jakości. Serio mordy, warto, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!